To jest za drogie, oni nie zasłużyli na takie te. Ostatnio były strajki, protesty, no nie wiem. A nie możemy zagrać o nic? O dobrą zabawę? To wygrywa. Pomacham i uśmiechnę. Witam wszystkich, witam graczy, z tej strony Matełko i dzisiaj kolejny, kolejne wideo z byniami i tym razem będziemy się bawić w chowanego. E, oczywiście tutaj zwycięzca e, zgarnia kosę, kosę nie byle jaką, bo to będzie zapewne kosa droga, kosę, którą wypłacimy z Hellcase. Także przypominam tutaj e, o Hellcase z kodem Z kodem PAGO macie e, siedemdziesiąt centów na otwarcie e, jakiejś fajnej skrzyneczki, żeby coś tutaj ze staneczki wyciągnąć. Tak jest. E, a z kodem PAGOKNUT macie plus piętnaście procent więcej przy doładowaniu, także polecam skorzystać z kodów. Oczywiście standardowo przypominam, jak wideo wam się spodobało, to możecie zostawić e, łapkę w górę e, i, i subskrybencję również. Także idziemy teraz szybko wziąć koseczkę ze strony i zaraz przechodzimy do, do zabawy właśnie wchowanego. Będą jajca, na pewno. Dobra, Pixel, za około trzysta dolarów, tak? Nie ma czasu. Dawaj za czterysta pięćdziesiąt bierzemy, wychodzimy. Nie no, to jest za drogo. Ile to będzie? Ile dolar stoi?
tysiąc trzysta. O kurde.
Nie! Trzeba inną. Masamunę ktoś mówi, no tak, Masamunę. Ta będzie dla mnie, bo ja błękitny nie miałem nigdy. Masamunę. No właśnie, tutaj na pewno coś. Ja już mam plan, mam plan, pokażę wam jaki mam plan. Otworzymy sobie tego, jak będzie za mało, to zrobimy yy, tego. Nie no, taka... To jest bardzo te survivale mi się podoba. Ja bym takiego, myślę, że to byłby dobry nóż. Shiny Knives?
A jakby go razy półtora?
Nie, nie, już nie mam psychy na te upgrade'y. I parakord! No to po prostu wygrany sobie wybierze, tak? Bym sobie cyknął raz tak, o. A tam takie były ładne fejdziki tu są, no ładne tu są, na miniaturkę to są... To jest taka youtuberska skrzynka. O cię panie. No dało teraz. Dobra ta skrzynka, jeszcze cyknę jak daje. No tylko nie dildosy, no! Jeszcze raz, ostatni raz. No! Nie, dobra, ostatni raz.
osiem złotych. Weź no jakąś kobietę na tego chowańca, a nie ustawione to wszystko.
Na YouTube! Stiletto! Case Hardened! To będzie siadało na miniaturce. Jak na YouTube to się bawić, nie? sześćset siedemdziesiąt siedem. Szczerze? Podobała mi się ta lora, podobał mi się ten nóż, ale od czasu jak to Wazelin wygrał, tylko mi się z nim te lory kojarzą. Tylko z nim. I przenosimy się na mapkę. E, jesteśmy na mapce z Among Us. Jest to idealne odzwierciedlenie e, tejże lokacji. Jeden do jednego. I tutaj by nie będą się chować. E, by nie, przywitajcie się.
Siema.
Tak jest, tak jest.
Dzień dobry.
Jest, są tu wybrańce, wybrani, wybrani osoby, którym się poszczęściło i wybrane, no ale to Wybrani, no.
Wybrane.
Jakaś nagroda za pierwsze miejsce znalezione? Jaka pocieszenia?
Eee...
O no.
Miesięczny bilet na tramwaj w Krakowie.
I tutaj w ręku moim jest sztylet knife case hardened. Ten nożyk jest do wygrania dla osoby, która wygra. Słuchajcie, nie chcę nic mówić, ale już się czas skończył. Ja mogę opuszczać jaskinię swoją knuciora.
Tu Daro sobie biega.
Proszę, live teraz, to już jest na żywo!
Granaty.
Wielkie derby knuciora, chowany! Słyszę was, kupcie granaty i chowajcie się.
Jezu,
Ej, kto mi się tu wbił?
Ej ty, bo ja nie wiem, co się dzieje.
Ja się boję, że mnie widać za ścianą.
No ja tak samo właśnie.
No to szukam was, ogóreczki moje.
Powodzenia.
Kurwa, blue screen.
A Pago ile H P ma? Nie, nie można go spalić, nie?
no, Na razie wstępnie się nie ruszamy, bo to jest trudna mapa.
Oj tam trudno. Siema Pago, widzisz mnie?
Nie.
To dobrze. Bo ja ciebie też. Cii, biegnie. Cii, cii.
Psiajucha.
Ej, niby ten Mateusz takie małe, a takie głośne kroki robi.
Nie no.
Siergiej, jak tam każą rzucić smoki tutaj.
No nie No. Już myślałem, że pójdziesz stąd.
Tak jest. Gerard są za darmo kolejny. Ej, tu coś można przestawiać? Bo ja tu coś naciskam i tu jakieś telepania są.
No to cheater jest.
Człowieku, to na Marsa można polecieć.
No,
Musisz
Bo to jest jeszcze, druga mapa jest jeszcze. Gdzie ty tak zapierdalasz, Mateusz?
Nie przeklinaj.
To gdzie ty tak szybko biegasz?
W miejscu jednym biegam w kółko. Serio, a takie sekrety znaleźć. Albo wy macie słabe kampy po prostu, albo... Albo po prostu są jeszcze... No nie, bo znalazłem już.
Nie, my, my mamy tak oczywiste, że ty tu nie...
Ti, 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 ti. A, ti, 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 ti.
Ale porozmawiajmy, przedyskutujmy to.
Dobrze, możemy porozmawiać.
Ja ci pokażę, gdzie są.
Oj!
Po, po, Po krakowsku widzę z kosą.
Zablokowałaś się. Ej, ja coś naciskam i tu się telepie. Ale dobro miała młodsza kampę, szczerze. Wydaje mi się, że... Niezłą. Jak ty oceniasz Pixel?
No spoko, spoko, chociaż są lepsze.
No, lepszą ode mnie, lepszą ode mnie miała.
Pixel, z twojej perspektywy kto ma najlepszą kampę?
Eee, już poszukam kogoś, czekaj.
O ty!
Ciekawe, no.
O kurwa.
Ale fart!
Drugi, drugi
Ale miałem farta, sznycel. Minąłem go i się odwróciłem.
Zgaduję, że najtrudniej będzie znaleźć tych z teleportów.
Kurwa, tu są teleporty?
Co?
Co?
Jakie teleporty?
No ale nie mieliśmy treningu na tej mapie, trzeba powtórzyć, no no.
O kurwa.
czterdzieści losa.
czterdzieści losa Było.
losa.
Nie dało się nic znaleźć, nie?
A ty miał tyle losa, że aż kompa wyjebało.
Ciocio.
Nie przeklinać.
Nara, Dexter.
Ty.
To mnie nie znajdzie. Już chłopa zgubiłem. Kurwa.
O
Nie wierzę.
Siema, Siergiej. Ale odpaliłem wrotki.
Ładnie poleciałeś, no.
O, ciężka mapa. Bez kitu.
Ja nie wierzę, że ty mnie zgubiłeś.
Proszę o rzucenie granatu, jakiegoś flesza czy coś. Flesz. Co? Nie, to nie ma sensu w ogóle.
Yeah!
Nie, to nie ma najmniejszego sensu, nie?
Naj, najbardziej podpowiadają smoki, nie?
Co się dzieje?
I w ogóle Siergiej, za tobą się jakieś dziwne linie ciągną, ty. Jak tak się obracasz, to
Powodzenia na dzisiaj
No, no, no.
się ciągnie taka linia.
byczku na S A.
Też to widziałem.
Chciałem kogo z waszej piątki oglądać, ale zdecydowałem się na ciebie,
Śmiesznie było, jakby go to zraziło.
Nie weź, stań, ja ci powiem, jak masz stanąć, żeby cię...
bo zawsze odjebiesz jakaś manianę uśmiechnięta buźka.
Nie, podejdź tutaj do tej ściany, tu gdzie stałeś, to tu nie było tego widać w ogóle. I obróć się do ściany. Nie, ty, cały czas teraz masz.
Dobry. Ale czemu od razu z kosy?
O!
Bo jest podbramkowa sytuacja.
O, te, teraz trochę widać, a trochę nie widać. Siergiej, o, te, nie było widać, ty. Trochę widać, teraz nie widać, trochę widać. Widać, zależy jak popatrzysz.
Widać, nie widać, widać, nie widać.
Ta, o, a ty, ale to też zależy jak ja popatrzę, bo teraz nie widać, teraz widać, trochę widać, teraz nie widać. Dobra, stój tak jak stoisz.
Przepraszam. Dobra, już tam konsultację, idź mu kurwa S M S a napisz, a nie mi tu miałczysz.
U.
Się skupić nie mogę.
Mateusz, nie przeklinaj.
No, przepraszam.
E, kultura, kultura.
Przepraszam, przepraszam, że chamstwo ze mnie wyszło, ale po prostu naprawdę. On mu tipie... Tipy mu daje...
Ty, no bo...
Ty, jakie kampy tu są w ogóle?
Ty, ale jakoś leci teraz, pa jak pocisnął.
Rozpędził się.
Rozkręcam się, rozkręcam się, już znam mapę.
O.
Jesteście, macie problem właśnie, powoli.
Ale chłop poszedł jak burza.
A, to jest to, tak? Czy nie to? Nie, nie to.
Ty.
Nie, to to zejście. Ale mi się wydaje, że tu jeszcze tu Pixel coś tu jest, nie?
Po coś to tam rzucił.
Coś tu jeszcze tu jest, coś tu.
Nie wiem.
Kurde, bela, babka hela.
O kurde.
Uuu.
Nie wiem, jak to się stało, ale... Poszło, wyszło, rozkręcam się.
Nice.
Przepraszam, Sebelnio. Ej, tu się runda kończy?
Nie skończy się, nie skończy się. Ale cię porobili smokiem.
Mm, jakby, no ale jeśli zmieni pozycję, to...
No trochę ta, no. Ale też nie krzyczałeś, stój, bo strzelam.
No ale mówię, że na początku się nie ten... No okej, no dobra. W sumie Dexter też już uciekał.
O kurwa.
Obsrana zbroja? Taki byłeś Wirażka?
O, Dexter, V I P.
Gość chciał tam z powrotem chyba wrócić.
Tak, chciałem sprytnie to zrobić.
Nie wierzę!
Mówię, poszedł, już nie sprawdzi drugi raz.
dziesięć osób zostało.
Ale się chłop przestraszył trochę, co?
Ale słyszałem, jak tupnąłeś i byłem pewny, że to gdzieś za ścianą.
Nie wierzę, ale ja wiem, że ty miałeś kompana. Już, już troszeczkę go sprzedałeś tamtymi.
Zostaw mnie.
Tylko gdzie Siergiej poszedł?
Szukaj, szukaj tutaj, szukaj.
Dobra, no troszeczkę, już troszeczkę zostało mniej osób.
Siergiej siedzi wielkimi rękami w ogóle.
Troszeczkę mniej tu zostało kogucików, ale ja mam jeszcze, tu mam jedno miejsce takie, wiecie?
Ale tu są... Ja nawet nie wiedziałem, że tu takie miejsca są.
Idź stąd!
Chłop się teleportował.
O nie.
Daruś! Daruś! Przepraszam, kochanie moje. Nie miałem wyjścia.
Jak mnie znajdziesz, to ja nie wybaczę, bo mnie oskarży.
Nie, blue screen, halo! No nic, będą musieli się schować tam, gdzie byli. To jest ta aktualizacja Windowsa, dużo osób ma te problemy z blue screenami teraz. Dobra, ja się muszę tu skupić, słuchajcie, bo wyszedłem z sprawy. Ej, co? Znaczy, genera- generalnie teraz jak ktoś chce, no to sobie tam może ryzykować zmieniać pozycję, nie? W sensie, jak już jestem na serwerze. Chodziło tylko o to, że jak mnie nie było i nie, nie wiesz, nie mieliście żadnego ryzyka, żeby, żeby ten...
Ja to zmieniać, nie zmieniać, twarda ręka, miękka ręka.
Nie no, jak, jak to...
A się nie możesz zdecydować. Ta, na, kra ten na Kraków jakiś mało stabilny.
To, na, to jest... Może na twoją korzyść, może na twoją nie...
Nie, to, to jest element mapy, to jest element mapy, nie?
Co tu, co tu się stało teraz?
No.
Paguś, nie. Pogadajmy się.
Wiesz, on był tu od początku.
Nie gadaj.
Tak.
No.
Pongos.
Pa, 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 on jeszcze nie może wejść teraz.
Tarapaty.
Co jest? Naprawdę, bo od początku?
No.
Nie gadajcie teraz. To jest troll jakiś. Ty, a jeszcze Pixel mówi, że to jest element mapy, to mało brakowało, bym to łyknął, nie? Tylko że się ruszyłeś. Kurde, ale to jest naprawdę dużo miejscówek, powiem wam, jak tak wchodzę w tyle rzeczy. Ty, no ale jakby to, że on tam jest, to jedno, że go znalazłem, ale żeby tam wejść, to drugie już.
<laughs>
No tutaj sobie będzie na wystawce, wrócisz po niego później.
On się nie rusza stamtąd.
Granaty mamy.
Cicho, cicho.
A, to jest zabity już. Po smoku proszę dać. Każdy daje smoka. Co?
Dobra, najpierw sobie obadam, gdzie są te smoki.
W ogóle pamiętasz, co się stało przed blue screenem?
Nie, co się stało?
Pamiętaj, dużo E, dużo często na przykład trzeba nacisnąć, nie wiem, control, żeby gdzieś wejść, bo na przykład nie da się wejść na tym. Czasami trzeba coś może rozwalić kosą. Może machaj kosą, może akurat kogoś uderzyć przez przypadek.
Hmm.
Albo się poddaj wszystkim po kostce i zadowoleni wszyscy.
Próbu- ja wiem, jedna jest pod podłogą, więc nie wiem, jak tam wejść.
<laughs> Ten znowu.
Aha.
To jeszcze z tym zbugowanym modelem, którego widać przez pół mapy.
Ty no, jak tak? Nie można tak, no. Koleś mi do kampy wszedł, kurwa, normalne to jest? I jeszcze kurwa z modelem, gdzie widać go przez ścianę.
I to jest mocny zawodnik. Najeb mu liści.
Ty, ale powiem ci, że chyba już koło każdego przyszedłeś. Przynajmniej z raz.
Mnie nie widział, ale ja go widziałem trzy razy.
Ale no, w sensie, że nie przechodził.
No to chyba nie. O.
Nie.
Ty, Aba Fatima był, chłop i go nie ma. Patrz.
Nie no.
Ale poro.
Cwaniak, cwaniak.
A,
T i tak, i tak.
Nie, nie widziałeś mnie.
Nie widziałem, ale widziałem, że drzwi tutaj się nie potwierały, nie? I wiedziałem, że gdzieś się schowałeś. Tu byłem. Kurde, no!
Emergency meeting. Wszyscy do kafeterii, halo, co jest?
Ja mam trzydzieści minut do treningu emeritus. A to jest problem. Ile osób zostało? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
ich o te granaty.
Poproszę o smoku.
A jaki? A.
No widzisz?
Gorzej jak smoki po
Masz tu smoka, to jest gość, którego zauważyłeś przez, przed tym. Blue screenem, już zapomniałeś?
Jo, nie pamiętam nic.
Ręka mu wystawała.
No ale co z tego, ja nie wiem, jak tam wejść.
I przerąbana jest ta mapa, wiesz gdzie są dwie osoby, ale nawet nie wiesz jak tam wejść.
Jo, jo, jo.
Ale y, powiem ci, Pągo, że było tak, że znalazłeś sobie miejscówkę, już później drugi raz do niej nie trafiłeś, bo takimi zakamarkami się tu łazi.
Dobra, dziabiemy kosą teraz przez minutę. W ścianę.
To z ile?
Z minutę?
Ale cały czas, halo.
Długo.
Też nie wiem, jak wejść.
Powiedzcie kiedy stop, bo minuta to długo.
Tak. Ale to jest... Powiem ci, Pągo...
O nie.
Najprostsze rozwiązania są...
Najcięższe, no. Ale to jest, kurde, hit.
Ze trzy razy byłeś w tej drugiej skrzynce obok.
To takie ciężkie. To mówiłeś o tym, że o tym zapomniałem, nie?
No.
Bo ja widziałem, że tam ktoś jest. Nie wiem, kiedy, czy tam wcześniej coś słyszałem, czy coś. Nie, no.
No widzisz, jakie tu są wejścia, no.
Masakra, jakie są.
Ej, będzie trzydzieści sekund bez granatów, bo siku muszę iść.
Idź, idź.
Mam pęcherz.
No to szybko.
Idę, idę.
Mateusz coś o tym wie.
No, on akurat powinien pozwolić.
Tak, także wybacz.
No to albo stąd.
I co, zasada jest taka, że prawdziwe by nie wszystkie mają problem z pęcherzem.
<laughs> Chyba ta.
Słuchaj.
No mi też, się- mi też się chce, ale już, nie- już nie będę wychodził nigdzie.
By nie piją piwko, tak? Ciśnie.
Kurde.
Ty, no ale tam jak siedzicie we dwójkę na jednej miejscówie, to i tak nic nie zmienia.
No tak, ale ja tu pierwszy byłem, no to...
Ta, ten drugi, co się dołączył, powinien honorowo się zachować.
Nie mogliśmy, w... ale nie przemyśleliśmy tego tematu. Mogliśmy dwadzieścia osób w jedną kampę.
Nie wierzę, jaka kampa, że tu tak trzeba było wejść. Nie wierzę.
Wystarczyło podskoczyć, nie?
Nie wierzę, że tak trzeba było tam wejść.
Nie, wystarczyło podskoczyć, nie musiałeś stąd. Tutaj wystarczyło podskoczyć przez ścianę, nie?
no.
Aha.
Ogólnie ta mapa jest mocna, w opór.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć osób, sześć osób. Ej!
Już mają granaty.
Ej!
Chłop z wystawy zniknął.
Mati tu, Mati.
Jakby on wygrał.
To druga wystawa.
Manekin zniknął. Bo to był element mapy i po prostu ten, jak blue screena ci wywaliło, to się detale obniżyły na mapie i zniknął.
A takie jeszcze pytanko, ile ta kostka warta jest?
Yy, dużo.
Ponad tysiaczek chyba.
O, to piękna sprawa.
Ile?
Chyba trzysta dolków, coś koło tego.
No.
Co?
trzysta sześćdziesiąt.
O! Przepiękne nagrody. Matełko, super jest.
<laughs> Jest ciężko, jest ciężko.
Jak wygram, to z trzy gifty to luźno lecą. Pamiętaj o tym.
Będę miał to na uwadze. Dobra, nóż.
Ej, tu, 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 Pixel, komisja gier i zakładów, czy to nie było przekupienie właśnie tutaj?
Nie obiecuj, nie obiecuj, bo wiesz. To jest ile nożyk?
Minuta.
A jeszcze dużo granatów jest ogólnie.
Manekin wrócił. Nie no, oni też mają tam ciężka ta miejscówka, ciężka.
No naprawdę.
Bezczelni nożem sobie bezkarnie dziabają, bo wiedzą, że...
No powiem ci, że jeżeli chodzi o znalezienie wejścia, to zimno.
Matełko...
No sześćdziesiąt, no, no ale kurde, chcę, żeby się wyrobił, nie? A jak już mąci w tej szafie od pół godziny, bo myśli, że tam coś jest, a tam nic nie ma.
Nie, za fiut.
Nie, no to jest hit.
Nie, no jak to jest możliwe? On uciekł stąd, czy co?
No chyba trochę też go rzucił trochę dalej.
No ale to pod siebie chodziło z tymi smokami. Ale uciekł, był tu chłop i uciekł, czy jak? O co chodzi? Proszę, dobrze, proszę prawym przyciskiem pod siebie smoka dać.
No i teraz już masz dokładniejsze info.
No to już to jest tu.
No to jest tu.
No jak ten chłop smoka tu dał, jak tu nikogo nie ma?
Ludzie, tu nikogo nie ma.
Powiedz mi, jak uciekł Pixel, to ja stąd idę.
Nie uciekł.
No to co jest z tym grem?
Jaki gracz serdeczny.
Ja nie wiem, jak ludzie to będą widzieć z X-rayem na YouTubie.
Dzisiaj
To nie jest grem, tylko z tobą.
Licencjatu not liket his.
A,
Proszę gra granat wybuchowy spod jaja sobie dać.
A ja umrę, ja umrę.
A co?
Ej, ja muszę dalej trochę, bo umrę. Ja mam dwadzieścia pięć H P, no serio. Dałem tak dwa metry od siebie za ścianką, bo bym się wyjebał. E, Umarłbym, przepraszam.
Nie, to jest hit. Pago wszedł inne skrzynki i nie wymyślił, żeby inne też sprawdzić.
no.
A myślałem, że wszystkie sprawdziłem.
nie?
Przepraszam, Arkadiusz.
Nie, Wszystkie skrzynki i tą jedną zostawiłeś.
Nic, Nic się nie dzieje, Mateusz, no.
Tak, to się tak ułożyło, że już się polowałem na ciebie po prostu i to już musiało.
A Trzy razy koło mnie przeleciałeś, już myślałem, że wygrałem, a tu... No dobra.
Spokojnie, idę po resztę.
Chłop manekin wygrania.
No, chłop manekin jest najlepszy, ty. Ale jakby on wygrał, to... To byłby hit.
Ja, to jest takie- To jest takie chyba, I nie możesz, nie?
Manekin na deser jest manekin, ale manekina patrz, jak chcesz, żeby manekina zabił, no to patrz. I co? Dobra, nie, jednak go nie mogę zabić, cofam.
Odcinek bez montażu będzie, nie?
Tak, tak.
A ile to już trwa?
No chwilę, no. Dobra, do końca każdy nożem mieli.
Okej.
Powiem ci, że chyba ci to nic nie da, bo już koło każdego przechodziłeś.
Co się tu skradasz, knucie?
A o której meczyk?
Ty nie gadaj, że tepnęło gdzieś.
Co to jest?
O której mecz? Sznycel?
To była dwieście I Q zagrywka, że właśnie go tepnęło.
Co tu się stanęło?
Ja mam zielonego pojęcia, co tu się stanęło.
Nie ta gablota, no nie.
Ale ja nie wiem, pamiętam skąd tam wszedłem w ogóle. To chyba tu było, nie?
Tak. <laughs> Znowu ci tepło gdzieś.
Znowu go tele... Ale co, o co tu chodzi w ogóle?
Chłopy są... O kurwa, no nie wierzę.
O, jest! Czterech zostało.
Nie wierzę, jaka miejscówka, ty. O.
Oj, to nie zmieniajmy już.
Ale
Rozpędził się.
Nie, Dreszcz nie znajdzie, no nie ma szans.
Tak. Dawaj, dawaj dikoje, dawaj ci dikoje.
Jeszcze rzuciłem jednego, jeszcze jeden został w kieszeni, jakby co.
W tym e, akwarium, no to ten wallhack. O kurwa.
No nic nie da.
O.
Co jest? Jaka kampa, rozumiesz?
Osiem razy tu chyba przebiegłeś.
A ja... No masz mieć farta, bo ja wszystkie ściany
Nie.
No nie.
na E klikałem, Dawaxo.
No to akurat tej nie kliknąłeś.
M T. M T, może się podzielimy na pół.
Dawakso, byłeś moim faworytem.
Aha, może.
No dobra, miałem kampę, tym bardziej, że mi pozwolił wrócić. Dzięki, Matełku, ale już nie będzie go w subów, kurwa.
Spoko, spoko.
Kurczę, go znalazłem.
<laughs> Ty, ale ty obity byłeś.
Byłem bity, dwadzieścia pięć miałem, bo ja o tym mówiłem, że nie mogę najda pod siebie rzucić, bo bym się zabił po prostu.
Aha, no tak, mówiłeś, mówiłeś. Ale jakoś to zaczęło iść, jakoś to zaczęło iść. Dobra, pod decoyu pod jajo.
Zmęczyłem się wróć.
Ty nie musisz.
Ty, no ale... Ty, ale dwóch zostało.
Jedna osoba decoy daje, nie ty, ty nie.
Dobra, dobra.
Ale dwóch zostało.
No tak.
Buźki.
To, to czemu nie wejdziesz do niego?
Chłop z wystawy.
Wejdź do niego, do tego akwarium.
Może daj mi kosę za kreatywność, e?
No, chyba że się chcecie podzielić remisowo.
P dziewięćdziesiąt masz, Mateusz, próbuj go skanować.
To spróbuj jeszcze z... Nie wiem.
Nie!
Do dziewiętnastej, dziewiętnastej, dziewiętnastej.
I blue screen. <laughs> Ja! Nie wierzę, jakie kombo! Co jest? Co tu się właśnie stanęło? Ej, czy my mamy zwycięzcę? Czy w ogóle to jest uznane, że go zeskanowałem? Powiedzieli, żebym spróbował, no ja chciałem zrobić, tylko chciałem sprawdzić, czy przechodzi. Nie uznajemy tego fraga.
Nie wiem, jest to jakaś komisja gier i zakładów.
Chyba, no nie wiem.
Chyba, znaczy...
Ja bym zrobił dogrywkę, ale na zwykłej mapie, tak jak Pixel
O kosę
Tak.
Ta, w
mówiłeś, na szybko.
na przykład.
sumie ta.
Dwóch chłopaków.
Jeden, dwóch chłopaków na
No.
Tak.
zwykłym daście czy coś, to pójdzie
Tak.
To ja wejdę na serwer na spektakl, zobacz, gdzie ostatnia osoba była.
szybko.
No, dwie I Q dwieście tutaj było.
No on był tu, ja wiedziałem też, gdzie on jest, ale kurwa, jak tam wejść?
Ale niech ci wyjaśni, o co chodzi.
No, specjalnie tutaj stałem. Specjalnie tutaj stałem, żebyś ty wskakiwał na te boksy i cię teleportowała, wejście całkiem z drugiej strony było.
Nie, no dwóch chłopów wygra, ja trzeci
A ja tu nie byłem?
Nie.
przegrałem.
Ty tutaj od prawej strony próbowałeś bić cały czas, dlatego tutaj biłem.
Jezus Maria.
A do akwarium jak się wchodziło? A chcecie panowie się dzielić nagrodą, czy...
No ja mogę się dzielić.
Dzielcie się, najlepsza opcja.
I tutaj. Wróg.
Pewniak duży pieniądz.
Jak?
Po sobie.
Nie, no nie, nie. Nie do znalezienia, ty, bez kitu.
Było
Mocna.
Powiem wam, że chyba bym akwarium nie znalazł, szczerze mówiąc. Że chyba akwarium było mocniejsze. Manekin, kurde, nieoficjalnym zwycięzcą, wydaje mi się.
No.
Jakbyśmy mieli jeszcze z dwie godziny, to myślę, że...
Dwie godziny.
Że tam od drugiej strony może bym podskoczył, ale chyba manekina bym nie ten.
Jak dzielimy się, czy...
Pierwszy raz mamy dwóch zwycięzców, prawdopodobnie będą się dzielić nagrodą. Jest to Shiro i M T I. No dobre kampy mieliście, myślę, że jedna i druga bardzo dobra, a no tutaj...
Zgadza się.
Yy, na mózg mnie porobił M T I trochę. Gratulacje dla Shiro M T I. Będziemy tutaj procesować proces yy, wręczenia nagród wkrótce.
Dzięki, dzięki.
Ja przypominam wszystkim o łapkach w górę na YouTubie, subskrybencjach.
Tak, tak.
Łapkujcie dzwoneczki, dzwoneczki.
Będziemy robić tutaj takie... Z...
Dzwoneczki.
Tak jest, tak jest. Będziemy robić z Byniami takie gierki.
I donaty, donaty na Twitchu.
To mo można jakieś tam trzy złote, ale to...
Nie ma, nie, nie,
Jaki gracz
Na kanapę.
nie ma musu, prawda? Najważniejsze, że jesteście, to wasza obecność i towarzystwo jest dla mnie najważniejsze. G G W P, tak jest. Możecie teraz się pożegnać z YouTubami i pozdrowić wszystkich na streamie na YouTubie.
Pozdrawiamy wszystkich.
Tak jest.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam Monikę Brodkę.
O, Monika Brodka, pozdrawiam Monikę Brodkę.
Czarek, kocham cię, Raczek, kocham cię.
Tak jest.
Pago, powodzenia.